2 lata temu zrobiłem film pod tytułem Kiedy mapping upadnie, który zdobył spore zainteresowanie także wśród innych twórców społeczności. Jak wygląda sytuacja po upływie tego czasu? Czy moje przypuszczenia były trafne? Jak zapowiada się najbliższa przyszłość maperskiej społeczności? Swoimi przemyśleniami, jak i obserwacjami podzielę się w tym materiale. 2020 rok, ja uważam, że czas rozpoczęcia stałego i mocniej widocznego spadku wielkości społeczności maperskiej. Tamtego roku w mappingu wykształciły się także nowe, popularne style filmów, znacznie oglądalnością przewyższające klasyczne maperskie materiały. Lecz my skupiamy się na naszym rodzinnym stylu, to znaczy mapka, fabuła, często countrybale, rozmowę państw, zazwyczaj fikcyjna fabuła. W materiale sprzed 2 lat wymieniłem czterech wciąż aktywnie działających i znaczących twórców, a dziś ich ilość się zmniejszyła o połowę. Zostali Vision, do którego ten rok należy, oraz Illyra. Co ciekawe, ja mimo braku regularności na moim kanale, podczas gdy jednak publikuję jakiś film, zyskują one większe zainteresowanie niż twórczość Illyry, co oznacza, że moje community dalej jest żywe, ale niestety moja twórczość martwa. Od 2-3 lat w społeczności nie pojawił się żaden nowy, znaczący twórca klasycznego mappingu, który mógłby się pochwalić dużymi wynikami i dużą rozpoznawalnością. A to niestety bardzo zła wiadomość. Daleko w tyle za Visionem i Illyrą plasuje się dość nowy Hanowerski, który potrafi przyciągnąć swoją twórczością osoby liczone już w tysiącu, co jest w tym community osiągnięciem. Jest także Dravgar, mogący pochwalić się podobnymi wynikami, oraz ostatnio mniej aktywny Kacper, trzymający mocno z Visionem. Tak jak 1000 wyświetleń to już ładniejszy wynik, tak jednak wciąż to nie jest jeszcze to. A gdzie reszta młodego pokolenia? Są tu spore braki. Tej trójce, jak i innym, którym zaczęło się udawać przyciągać do siebie ludzi, życzę powodzenia w dalszym rozwoju. Miło byłoby wreszcie zobaczyć jakiegoś nowego, większego gracza. A co ogólnie dzieje się w tym roku? Pierwsza jego połowa była dość niestabilna, a to ze względu na wojnę największego gracza, czyli Visiona, z jego przeciwnikami, którym kilkukrotnie udało się zdjąć kanał twórcy z YouTube'a. Ale końcowo wszystko się dobrze skończyło i na chwilę obecną od kilku miesięcy społeczności panuje duży spokój. Powód? Może tu znaczenie mieć fakt, że społeczność jest mniejsza. Dużo mniejsza niż kiedykolwiek, odkąd ja tutaj jestem.
Mniej twórców, mniej ludzi, mniej odmienności zdań, mniej konfliktów. A jak już jakieś powstają, to głównie przez działalność hejterów i tzw. antymaperów. Maperzy sami w sobie wydają się ze sobą dogadywać. I to na naprawdę sporą skalę, czego wydaje mi się, że w poprzednich latach nie było. W poprzednich latach jednak była tutaj większa kłótliwość wśród osób tworzących, a jednak obecnie oni potrafią się dogadać, jednak głównym zapalnikiem są te osoby, które, albo raczej nawet grupy ludzi, którzy chcą się wyzbyć kogoś, bądź całe community rozwalić. Ale sami maperzy, ja tak bardzo teraz nie siedzę w community, bo prawie w ogóle mnie tutaj nie ma, ale z tego, co mi inni też mówią, wydaje mi się, że naprawdę maperzy zaczęli się dogadywać. Największym paradoksem tej sytuacji jest fakt, że cała działalność osób chcących community rozwalić i skłócić możliwe, że końcowo przyczyniło się do jego mocniejszego pojednania i zjednoczenia. Na przełomie 2021-2022 roku wydawało się, że ogromny rozwój Visiona przyczyni się do odżycia społeczności. I prawda, dzięki działalności Visiona nasze community zostało odkryte przez duże grono nowych osób, co jednak nie zmienia faktu, że Vision przedłużył żywotność mappingu i wprowadził tu dużo nowych ludzi. Niestety nie aż tak wielu, jak niektórzy na początku przypuszczali. Chociaż jest też taka możliwość, że nowi maperzy, którzy pojawili się w community poprzez poniekąd Visiona, dopiero na scenę maperską wejdą za jakiś czas. Teraz mogą potrzebować czasu na rozwój, naukę, takie zaklimatyzowanie się w społeczności, a jeżeli już to zrobią, to jest szansa, że możemy kogoś nowego zobaczyć, kto powstał tu właśnie poniekąd od Visiona. Ale czy tak będzie? No tego nie wiemy. I podejrzewam, że nawet jeżeli to nikt znaczący raczej nie będzie. 2 lata temu obliczyłem także, ile wyświetleń zostało wygenerowane w mappingu przez 50 największych twórców. W lipcu 2020 roku było to 1 128 000 i było to o 550 tysięcy mniej niż w listopadzie 2019. Ale jeśli mamy patrzeć wyłącznie na mapping klasyczny, to musimy z tego wyniku wykluczyć jeszcze 3 kanały, które na polską scenę wpływu zresztą i tak nie miały, co daje nam o taki wynik z lipca sprzed 2 lat. A jak wygląda to obecnie? Nikogo zainteresowanego nie powinno to dziwić, że sercem community w tym roku jest Vision, który w październiku wygenerował aż ponad 200 tysięcy wyświetleń, co stanowi aż 48% wszystkich odsłon klasycznego mappingu tamtego miesiąca. Na kolejnych miejscach są Illyra, Martwy Ja, Martwy Six oraz Nowy Hanowerski, którzy jednak nie dorównują Visionowi nawet sumując ich wyniki. 2 lata temu najpopularniejsza piątka wyglądała natomiast tak.
Różnica jest widoczna. W tamtym filmie mówiłem też, o ile popularność mappingu spadła w ciągu roku.
To biorąc pod uwagę to, że ten rok temu, tam troszkę ponad rok temu, było to 1 800 000, a aktualnie jest to około, otrzymuje się miesięcznie na około poziomie 1 100 000, no to jeśli moja matematyka jest dobra, to spadek jest o około 38%, jeśli dobrze to obliczyłem. Ale wiadomo, każdy miesiąc wychodzi to troszkę inaczej, więc spadek to jest tak około 35-40%, coś takiego, przez ten rok, tam troszkę ponad rok. Tyle stracił mapping. O tyle procent jest mniej oglądany niż ten ponad rok temu.
A jak wygląda to obecnie po 2 latach od tamtego filmu? No, tragicznie. Sam fakt, że jeden Vision to niemal połowa maperskiej gospodarki, że tak to nazwę, dobrze nie mówi. W październiku klasyczni maperzy łącznie swoimi filmami wygenerowali jedyne 410 tysięcy wyświetleń. Dodam do tego jeszcze tak na oko z 20 tysięcy wygenerowane przez malutkie kanały, których nie wliczyłem, co wciąż daje nam strasznie mały wynik, który jest mniejszy od tego sprzed 2 lat o aż prawie 60%. W ciągu 2 lat społeczność skurczyła się ponad dwukrotnie, a w przeciągu nieco ponad 3 lat czterokrotnie. Prawie czterokrotnie. I ja jako osoba będąca tutaj od 2018 roku mogę to potwierdzić, że faktycznie jest nas w mappingu dużo, dużo mniej niż kiedyś. Niestety moje przypuszczenia w starym filmie były trafne, a nawet zbyt łagodne.
Jeśli obecne tempo się utrzymie, czyli jeśli przez następny rok znowu spadek wyniesie około tam 35%, no to za rok mapping będzie robił już jedynie 750 tysięcy wyświetleń. Czyli spadnie poniżej miliona i to tak dość solidnie. Jeśli to się wszystko utrzymie. Oczywiście może ten spadek zwalniać, ale może też przyspieszać. Tego nie wiemy.
Podejrzewam, że w ciągu następnego roku popularność community również nie wzrośnie. W elicie zostało dwóch mocno zakorzenionych twórców z dłuższym stażem. Są także mniejsi, którzy na szczęście ciągle próbują, lecz dalej nikomu nie udaje się wbić na poziom rozpoznawalności chociażby Illyry. Ze społeczności już nawet niezbyt to ma zniknąć, bo ta dwójka raczej jeszcze trochę z nami zostanie. Ja również, lecz no wiadomo jak to ze mną. Ja to taki niedźwiadek, który się przebudza co jakiś czas ze snu zimowego, czy to jesiennego, wiosennego, czy na przykład, nie wiem, letniego, <laughs> więc siebie tutaj nie wliczam. Wielkość community będzie się prawdopodobnie dalej zmniejszać, ale już coraz wolniej. Myślę, że maperskie minimum jest to to, co jest teraz, ale jeszcze bez Visiona, bo jednak zawsze na czele zostanie ktoś, ale może to być ktoś dużo mniejszy niż Vision, co z kolei oznacza, że zbliżamy się do dna.
A wy, co sądzicie na ten temat? To, co ja tutaj teraz przedstawiłem, to są tylko moje przypuszczenia. Nie musicie się z nimi zgadzać oczywiście. Temu, jeżeli ktoś jest zainteresowany, no to chętnie poczytam komentarze. Wasze opinie, spostrzeżenia, może jakieś wnioski, może nie wiem, cokolwiek. Temu na dole komentarze. Naprawdę chętnie poczytam, co wy sądzicie o tym wszystkim. I mam nadzieję, że się tutaj mylę, że to maperskie dno się nie zbliża, ale jednak niestety wszystko tak to wygląda. Jeżeli stracimy kanał wielkości Visiona, czyli 200 tysięcy, czyli takie 50% tej gospodarki maperskiej, <laughs> nie wiem, jak to inaczej nazwać, będę to nazywał, ups, uderzyłem w mikrofon, będę to nazywał maperską gospodarką, czyli łączne wygenerowane wyświetlenia miesięczne w community wynosiłyby około 200 tysięcy i myślę, że niżej się już spaść będzie, że ciężko będzie spaść niż jeszcze niżej. A do tego 200 tysięcy nie brakuje już tak dużo. Więc community jest naprawdę w tym momencie na takim prawie że wymarciu, jeśli chodzi o osoby zainteresowane nim. Ale nie wymrze. Zawsze jakaś mała grupka pozostanie. Ja się już odmeldowuję. Widzimy się, miejmy nadzieję, w następnych materiałach. I lecę czytać wasze komentarze.